Kontrola zakończona. Rafa koralowa jest zdrowa.
Doskonale, Piniu. Wracajmy do oktostatku. O, to skrzydlice. Piniu, wycofaj się powoli.
Wiem, skrzydlice mają kolczaste płetwy, którymi żądlą.
Wcześniej nie widziałem ich w tej części oceanu. Kolumbiku, właśnie spotkaliśmy dwie skrzydlice.
Skrzydlice? One nie występują w tych wodach. Jeśli tu zostaną, to będzie katastrofa. To wspaniali myśliwi. Mogą połknąć rybę za jednym zamachem, a nie ma tu żadnych ryb, które im mogłyby zagrozić. I jeszcze potrafią mieć bardzo dużo dzieci w krótkim okresie czasu.
O, rozumiem.
Więc jeżeli one tu zostaną, to w krótkim czasie w tym miejscu będzie się roiło od skrzydlic, prawda?
No właśnie.
Może lepiej odstawmy je do domu.
Szybki atak!
Start!
<clears throat>
Hej, przestraszyłeś nasz obiadek?
Oferujemy wam darmową podwózkę do domu, łącznie z posiłkiem.
No nie wiem, tutaj jest dobre jedzonko.
Tak, ryby nie wiedzą, że trzeba się nas bać.
Ale czy ani trochę nie tęsknicie za swoim domem?
Eee, nie chcieliśmy opuszczać domu. Zostaliśmy porwani przez huragan i zniesieni do was przez prądy morskie. Trafiliśmy tu przez przypadek. Och, Lusiu, chcę wracać do domu, już!
Dobrze, Lucjanie, dobrze. Mówiłeś, że będzie posiłek.
Gwarantuję.
Stoi, uściśniesz mi płetwę? Żartowałam. Nie chcę was ukąsić. Lucjan, rozchmurz się. Wracamy do domu.
Tak jest!
Musimy przygotować oktostatek dla niebezpiecznych gości. Piniu, uruchom oktoalarm. Oktonauci na stanowiska! Moi drodzy, uwaga! Prowadzimy parę skrzydlic na pokład oktostatku.
Miau! Mali, kolczaści, jadowici kamraci!
Dusiu, zabezpiecz wszystkie akwaria.
Już się robi, kapitanie. Sardynki pod ochroną. Dań opręgowany, zabezpieczony.
Bardzo dobrze. Kseniu, umieścimy naszych gości na mostku.
Tak, kapitanie.
Natku, upiecz rybne ciasteczka. Skrzydlice są bardzo głodne. Kochani, to Lusia i Lucjan.
Siemka!
Cześć!
E, czujcie się jak w domu.
Dzięki. Gdzie jest jedzonko? Szybki atak!
Start!
O, zrobione.
Zrobione. Macie coś jeszcze?
Coś?
O, zjadły je rachuciachu. Upiecz ich więcej, serdeńko, i to szybko.
Lusiu, Lucjanie, teraz jesteśmy tutaj. A musimy was przewieźć do Pacyfiku. Tutaj. To będzie długa wycieczka, ale obiecuję, że tam dotrzecie.
A więc na co czekamy?
Oktonauci, do dzieła!
Więcej!
Au! Kapitanie, ocean robi się niespokojny.
Dusiu, uruchom ręczne sterowanie.
Już się robi.
A, Lucjanku, mam już dość jedzenia tych rybnych ciasteczek.
Tak, ja też.
Och, a może ciebie schrupiemy? Wydostańmy się stąd i poszukajmy lepszego jedzenia.
Wspaniały pomysł, Lusiu.
Hmm, naciśniemy ten czerwony guzik.
Hej, znowu świetny pomysł, Lusiu. Czerwony guzik. Ech.
O, na pingwinie skrzydełko!
O nie, akwaria!
Kseniu, co się tam u was dzieje?
A! Kapitanie, oktowłaz się otworzył! Po tym jak statek się przechylił! Zalewa nas! I skrzydlice właśnie uciekły!
Niedobrze, zamknij oktowłaz, inaczej nie będę mógł poderwać statku.
Już się robi!
Kochani, musicie znaleźć skrzydlicę.
Zanim pożrą inne ryby!
Sprawdzę, czy w coś nie uderzyliśmy. Albo w kogoś.
Ho, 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 ha, ha.
Czuję świeżą rybę. O, tędy, Lucjanie.
Już płynę, Lusiu.
Skrzydlice płyną do gabinetu.
Więc nie mamy wiele czasu. Hełmy na głowy. Musimy popłynąć na drugie piętro. Dusiu, uruchom oktobrysk.
Robi się?
Płyniemy na ryby!
Przed nami stado meduz.
O, widzę je.
Kseniu, zanurzamy się za szybko. Jak ci idzie z oktowłazem?
Staram się, kapitanie!
Piniek, ty uważaj na sardynki. Kolumbiku, na inne rybki. Ja zajmę się skrzydlicami. Żadnych gwałtownych ruchów. Ha!
O, o, hej!
Ha! Ha! Chodźcie tu!
Danio pręgowany. Na skaczące meduzy.
Za jednym zamachem.
Zgoda.
Mam was.
E, e.
O!
Mam cię!
Lusiu, ja ci pokażę!
Och, dzięki, kochanie. Uciekajmy stąd.
Piniu, zraniły kocurra.
Płyńcie do gabinetu i to natychmiast!
Kocurro, gorąca woda powinna przynieść ci ulgę.
A, tak, jest znacznie lepiej, ale niedługo wszyscy będziemy w ukropie, jeżeli nie znajdziemy tych nieznośnych skrzydlic.
Przynajmniej one są bezpieczne.
Sardynki! Musimy je złapać, zanim skrzydlice to zrobią. Ech, ech, ech. Tutaj są. Ty zajmiesz się sardynkami, a ja uziemię te skrzydlice.
Za jednym zamachem.
Za jednym zamachem!
Sardynki są bezpieczne.
Jeden haps!
Start!
Uh.
Przed nami stado wielorybów!
Uciekajmy stąd!
Wybacz, Natku.
Za nimi!
Dalej, Lucjanie, uciekajmy stąd jak najdalej.
Lusiu, jak zwykle dobry pomysł.
Kapitanie, skrzydlice płyną do sterowni.
Ach, zrozumiałem. Kseniu, wieloryby płyną w naszą stronę. Czy zamknęłaś oktowłaz?
Zamknę go szybciej, niż zdążysz powiedzieć na bandę brykających marchewek! Jest zamknięty.
Doskonale, Kseniu.
Rozdzielmy się i poszukajmy ich.
To jeszcze nie koniec przekąsek. Hej, jak go złapać?
Mm.
Kapitanie, ominęliśmy wieloryby.
Więc nie ma czasu do stracenia. Kochani, przygotujcie się na wstrząs.
O!
Tylko jeden haps!
Tylko jeden hap.
O!
Mam was!
Proszę bardzo, cali i zdrowi.
No prawie.
A, nie ma jak domek. Hej, dzięki za wszystko.
Wybaczcie, że chcieliśmy zjeść wam załogę. No to może mały uścisk na pożegnanie?
E, to może innym razem.
Jak nie będziecie trujące.
Nie będziemy trujące! My! <laughs>
Żegnajcie!